Ooh, look at that!
Welcome to the sun-drenched tropical paradise of Isle Delfino. We're so pleased to welcome you to our beautiful home. Come enjoy a natural wonderland to which we've added the world's finest resort facilities, a spectacular amusement park, and succulent seafood. All this and more await you on Isle Delfino. Come relax and let us refresh your body and spirit.
Mario?
Mario?
That
Ale przecież on siedzi tuż obok i myśli o jedzeniu.
Toadsworth, did you
Ty też nic nie widziałeś, Toadsworth? Ach, tylko Peach nie ma głowy w chmurach. Mógłby mi ktoś wytłumaczyć, dlaczego Peach tak często jest porywana, skoro ona jako jedyna ma oczy w głowie i nie chodzi z głową w chmurach? Chyba to zbyt ciężkie zadanie. W każdym razie pragnę was w końcu powitać w zupełnie nowym Let's Playu. Pierwszy nowy Let's Play nowej dekady i zarazem nowego roku. Chociaż może powinienem to wymienić w innej kolejności. 18 lat minęło, od kiedy ta cudna gra wyszła na <laughs> Nintendo Gamecube. No dobrze, ale czym w ogóle jest Super Mario Sunshine? Można by powiedzieć, że jest to duchowy następca Super Mario 64. A przynajmniej mamy tutaj ten sam styl rozgrywki. Mamy jeden duży hub world, po którym możemy się poruszać i na którym mamy dostęp do różnych poziomów. I mamy właśnie też pojedyncze, osobne, odrębne od siebie poziomy, w którym mamy osobne zadania do zrobienia i właśnie po których możemy się swobodnie poruszać. Możemy te światy swobodnie zwiedzać, kiedy się zdecydujemy zrobić jakieś zadanie, to wtedy właśnie to zadanie robimy. Czyli ogólnie prawie ta sama gra, jednakże są dwie duże różnice. Pierwsza polega na tym, że nie mamy już gwiazdek. Za każde zrobienie zadania, za każdą misję, którą wykonamy, nie dostajemy gwiazdki, tylko tutaj dostajemy tak zwane Shine Sprite'y.
Czyli ogólnie takie połączenie słońca z gwiazdą. I do tego jeszcze można by dodać koronę czy coś takiego. To pierwsza duża zmiana, a druga wielka zmiana, która jest dla mnie najbardziej istotna, bo sprawia to, że ta gra jest akurat jedną z moich ulubionych gier z udziałem Mario, które kiedykolwiek powstały, jest temat. W Super Mario 64 mieliśmy coś takiego, że byliśmy w zamku Peach i mieliśmy różne obrazy, które były przynależne do każdego osobnego poziomu. Każdy osobny poziom miał osobny temat, czyli mieliśmy na przykład w jednym poziomie zatokę z statkiem pirackim, który zatonął, a w drugim poziomie mieliśmy na przykład jakąś wieżę zegarową, na którą mieliśmy się wspinać. Wiem, że nudno, muszę jeszcze odpowiedzieć, Mario. Weź się ogarnij, okej? Tutaj w Super Mario Sunshine mamy zupełnie inaczej. Tutaj wzięli sobie jeden temat i wokół tego całą grę wybudowali. Czyli temat urlopu, temat wakacji. Peach, Toadsworth, kilka Toadów oraz Mario wyruszyli tutaj na Isla Delfino, żeby sobie trochę odpocząć, ale no już teraz możemy się domyślić, że raczej takie łatwe to nie będzie. I tutaj każdy poziom, nawet jeżeli ma swój własny temat, jakąś własną przynależność, jesteśmy w innym miejscu na wyspie i robimy coś innego, tym bardziej właśnie bardziej to współgra i wydaje się być bardziej realistyczne. Bo zawsze ma to coś wspólnego z tym tematem wakacji, z tą wyspą, trochę tropikalnie jest. I rzeczywiście widać, że każdy poziom jest jakoś realnie połączony z tą wyspą. Jest też coś takiego, że w niektórych poziomach można zobaczyć z daleka, gdzieś tam w oddali, inne poziomy, które jeszcze odwiedzimy, ale dość gadania, bo Mario tutaj będzie jeszcze znowu zasypiał. Zaczynajmy grę.
What happened?
No jasne, że nie można było na spokojnie wylądować nawet.
What's this icky paint-like goop? It's moving!
Now, now, boys, don't touch that stuff.
Znowu ten Mario podobny gość.
Excuse me, but... Huh?
I am most concerned with the well-being of the princess in this dreadful heat. Master Mario, if you would, cross over to that shore and find some assistance.
No to może nawet mieć sens, że Peach trochę gorąco źle robi i dlatego widzi takie fatamorgany. Mario, bądź ostrożny, mam złe przeczucie co do tego. No tak, jeżeli są tutaj jacyś eksperci co do DuckTales, kaczych opowieści i znacie może angielskie głosy, mi się wydawało przed chwilą to bardzo podobne, tak jakby ci dwaj Toadowie, jeżeli chodzi o ich głosy i to, jak rozmawiali z Toadsworthem, że oni przedstawiają Huey'ego, Dewey'ego i Louiego, czyli tych siostrzeńców wujaczka Scrooge'a z DuckTales. A Toadsworth brzmiał zupełnie jak wujek Scrooge. Matko Boska, czy to jest nawiązanie? No kolory by się zgadzały oprócz żółtego, jego byśmy na niebieskiego wymienili. Tutaj stoi. Dużo Toadów tutaj zabraliśmy ze sobą. Co ty tyle służby bierzesz ze sobą do urlopu, Peach? No, wylądowaliśmy tutaj na lotnisku Isle Delfino w różowym, pięknym samolocie Peach. No to jest dopiero odrzutowiec. I spójrzcie, czy to nie wygląda już pięknie jak na GameCube'a? O mój Boże, to zawsze byłem zachwycony tym, jak wygląda tutaj woda w Mario Sunshine. To jedna z najpiękniejszych gier, które do dzisiaj widziałem, które były w takich klimatach. No i właśnie to jest teraz to, co mówiłem już wcześniej. Tam widać na przykład nasz Hub World, miasto, po którym będziemy się poruszali, czyli tu już widać przykład tego, jak będziemy mogli widzieć inne poziomy z różnych poziomów. Teraz jesteśmy tutaj na lotnisku, czyli takiej bardziej odrębnej wyspie. No i zobaczmy, co nas tutaj oczekuje. Jakieś dziwne błoto tutaj jest? Się świeci i się rusza? Mistrzu Mario, pamiętaj, A jest kluczem. Użyj tego, żeby pokazać mi trochę swoich słynnych skoków. No. Mamy trochę skoków, możemy ludziom skakać po głowach. Mamy tutaj taki piruecik, mamy też potrójny skok, który mieliśmy już w Super Mario 64. Możemy też coś bardzo fajne tutaj na brzuchu skakać. Mój ulubiony sposób poruszania się. Czyli będzie sporo, sporo dobrej zabawy. Sterowanie Mario w Mario Sunshine jest świetne, jeżeli chodzi o to, co ma robić, tylko no kontroler GameCube'owy to trzeba trochę opanować go najpierw. Ja właśnie specjalnie tutaj do tego, żebym mógł nagrywać let's playe na GameCubie, czy tam ogólnie tutaj na emulatorze dla GameCube'a, bo niestety GameCube'a ani Wii nie podłączę do mojej nagrywarki. Sobie dokupiłem taki kontroler GameCube'owy z edycji Smash Bros., jeden z tych nowszych kontrolerów. Co ty się tu wściekasz, panie?
Pomóc? Pomóc tobie? Zwariowałeś? To my potrzebujemy pomocy! Weź tą pompkę do wody <laughs> i wyczyść to natychmiast. Okej, masz na myśli to?
Power up complete. Thank you for purchasing this item from Gad Science Incorporated. Preparing to register customer information. Scanning and classifying subject data. Subject identified as Mario, resident of the Mushroom Kingdom. Data storage complete. I am Flood, a flash liquidizer ultra dousing device. I hope to be of assistance.
To gada!
Proceeding with user instruction. Use the R button to shoot water from my tank. If you press the R button all the way down, you can stop and shoot. You can then use the control stick to aim in any direction. Press the X button to switch to the hover nozzle. You can then press the R button to hover in the air for a short time. If this tank is empty, no water can be sprayed. To refill tank, enter a body of water and press the R button. Instructions complete. Proceed.
No więc oto Flat. Nasz nowy, dobry przyjaciel. I tak, to jest kolejny powód, dlaczego tak bardzo kocham tą grę. To będzie nasz towarzysz przez resztę gry. Mario już sam w sobie w tej grze ma całkiem ładny moveset, jednakże to jeszcze go urozmaica. Ta pompa wodna pozwala nam, no, ogólnie pluć wodą, co pozwala nam właśnie pozbyć się takich brudów, jak tutaj widzimy. Ale ma też inny tryb, czyli tryb odrzutowca. I możemy sobie teraz niczym CJ z <laughs> GTA San Andreas poruszać się. Co prawda nie aż tak wysoko, ale dzięki temu możemy się dostać na niektóre wyższe i położone miejsca. I też ogólnie przelecieć nad przepaściami i takie tam rzeczy. To jest po prostu świetne, uwielbiam to. I jeszcze jako, że to gada, jest to całkiem przyjemny kompan, który może czasem nam służyć jako tutorial. No dobrze, co możemy tutaj zrobić z tym? Możemy to też zmyć.
I dostajemy z tego monety, jakieś graffiti. No to musimy zrobić sobie jako zadanie oczyścić tą wyspę ze wszelkich brudów, skoro możemy coś takiego już zrobić. Nie wiem, czy wyczuliście nawiązanie przed chwilą tej cutscenie, ale to urządzenie powiedziało, że Flat powiedziała, że pochodzi z firmy doktora Egeta, że on ją stworzył. To jest ten sam gość, który w Luigi's Mansion stworzył nasze odkurzacze do wciągania duchów. A jako że Luigi's Mansion wyszło przed Mario Sunshine, to mogli sobie tutaj w lore Mario tego świata wbudować też profesora Egeta. Jedyne, co może czasem denerwować, jest właśnie to, że wody może nam zabraknąć i musimy ją napełniać czasem. Chociaż to nie powinno być jednak problemem, biorąc pod uwagę, że woda. No, chyba jej nam nie zabraknie. To nie musi być woda pitna, to może być też woda słona. Ale o co tutaj z tym wszystkim chodzi, do jasnej cholery? Możemy to teraz wyczyścić. I to nas rani. Na co czekasz? Zrób coś! To szlamowe coś kompletnie pokryło mojego przyjaciela. O, czekaj, tu jest... <laughs> Tu jest jeden z nich, z mieszkańców tej wyspy. Długonosi. Uratuję cię, hej! No. I się cieszy. Mogę z tobą pogadać? O, ble, ble. Myślałem, że już po mnie. Hej, czekaj, ty, to ty! To przez ciebie się to wszystko stało. To wszystko twoja wina, wow. Macie jeszcze coś do powiedzenia na temat mojego nowego urządzenia, czy coś? Sprawdzić wszystkie zmiany, jako że już nigdy tutaj nie będziemy? Chyba nie. Chyba nie. Nie, to wszyscy mówią to samo. Toadów raczej nie ma co pytać, oni nic ciekawego nie mają do powiedzenia. No. Że wszystko na marne, musimy coś zrobić, że nasz urlop już teraz jest zniszczony. Nie mazgajcie się. Szlamoplęt? To jest odległy kuzyn Pirania Plant, na to wygląda. Co to za dziwne stworzy? I dlaczego powiedziano przed chwilą, że to nasza wina? Trzy razy trzeba trafić go w pysk.
O matko, to coś jest w stanie sprawić, żeby podłoga się zapadła. Dlatego nie mogliśmy sobie spokojnie tutaj wylądować. Tak właśnie wygląda Sunsprite. Znajdźki tej gry. Oprócz tego mamy jeszcze niebieskie monety, ale o tym pomówimy może później, bo to potrafi być czasem bardzo irytujące.
Quite an unusual device. Is it some sort of pump?
I am Flood, glad to meet you.
O nie, policja! Zapewne chcą nam podziękować za naszą dobrą robotę. Co się stało się?
Court is now in session.
As you are no doubt aware, someone has been senselessly defacing fair Isle Delfino using some paint-like substance. The accused is charged with polluting our beautiful home and, yes, endangering our very way of life. Indeed, how can one not be aware of what is going on? Though it is daytime in Delfino Plaza, our poor residents tremble beneath a veil of darkness. Expert shine scholars have determined that this darkness has arisen because all of our guardians, the Shine Sprites, have vanished from their gathering spot at the Shine Gate. The reason? It's quite obvious. This horrible graffiti is to blame. Behold this sketch of the perpetrator based on eyewitness descriptions. The truth is obvious. The guilty party sits among us. It is none other than Mario.
Objection!
Overruled. I judge the defendant guilty as charged.
Oh.
I hereby order the defendant to clean this entire island. Until Isle Delfino is completely free of his vile handiwork, Mario shall not be allowed to leave. Court adjourned.
Świetnie. I tyle z naszych wakacji.
This appears to be quite a predicament, Mario. Data analysis verifies that the island's inhabitants are indeed troubled by pollution, but the pollution itself is not the main problem. Mario, you witnessed this object at the airstrip, correct? It is a shine sprite. Shine sprites are the source of power on Isle Delfino. They used to gather in great numbers at the Shine Gate, but the graffiti incident has polluted the island and most of the Shine Sprites have fled. There is no longer any power to support the peaceful lifestyle of the islanders. It is most pitiable.
The only way to ensure the return of the Shine Sprites is to keep the island from becoming any dirtier. The perpetrator is likely at work even as we speak. And you, Mario, are being treated as a criminal. Tomorrow we must do our best to resolve this situation.
Go straight that way. You can't miss the mess, pal. Your first job's to get rid of all that ugliness. And remember, we'll be watching you, pal. We'll know if you start slacking off.
I tak oto jesteśmy na Delfino Plaza. To właśnie będzie nasz hub world w tej grze. No to ładnie się złożyło. Nasze wakacje będą polegały na tym, że musimy zmywać brud po kimś innym, kto przez przypadek wygląda zupełnie tak jak my. Ten tajemniczy gość, którego widziała wcześniej Peach. Zostaliśmy skazani na wyczyszczenie całej wyspy z tych brudów, bo myślą, że my to zrobiliśmy. Swoją drogą, to było genialne przed chwilą, ta rozprawa na sali sądowej, gdzie nas oskarżali. Mam przeczucie, że to mogło być nawiązanie do Ace Attorney, do Phoenixa Wrighta. Z tym, jak Peach krzyknęła objection, przez to, że wstała i zrobiła taką pozę, myślę, że to właśnie mogło być nawiązanie do tej cudnej serii, która jest dość ważna na moim kanale. Zapraszam do Let's Play z Ace Attorney, <laughs> jeżeli jeszcze nie widzieliście. I przed chwilą ten policjant z wąsem, jego styl mówienia strasznie przypominał mi inspektora Gumshoe z właśnie serii Ace Attorney. Przez to, że cały czas co drugie zdanie powtarzał słowo kolego, pal. No ale dobra. Delfino Plaza jest bardzo świetnym miejscem. Tutaj stąd właśnie możemy teraz zobaczyć tam w oddali lądowisko, na którym byliśmy. Też różne inne wyspy, do których możemy się dostać. Możemy też sobie popływać. Mamy już teraz możliwość nurkowania. I zdobyć te monety tutaj na dole możemy. Pod wodą mamy też powietrze, które tracimy. Możemy powietrze sobie naładować właśnie monetami. I monety też nam właśnie życie ładują. Mamy tutaj wiele przyjemnych gości. Strasznie lubię takie hub worldy, gdzie właśnie jest dużo życia, gdzie można sobie ładnie chodzić, jest przyjemna muzyka, przyjemna atmosfera. Dużo tych długonosych tubylców. Delfiniarzy. <laughs> Tylko jest jeden problem, przez to właśnie, że Sunsprite'y zostały skradzione.
A to jest energia... No, źródło energii na tej wyspie. Cała Plaza Delfino i ogólnie wyspa jest pogrążona w cieniu. Słońce tutaj nie dochodzi, a powinno być tutaj gorąco i jasno od światła. Musimy z tym coś poradzić i odzyskać właśnie te sunsprite'y, żeby tutejsi ludzie mogli znowu odzyskać swoje źródło energii. Czyli jesteśmy w sumie bohaterem, kiedy to zrobimy. Jak zwykle robimy coś dla kogoś innego. Tylko tym razem Peach nie została porwana. O Mario, jesteś okej w końcu, nawet po tym wszystkim. Wiedziałam, że tak będzie. Czy Toad się topi w tym błocie? Czy ja dobrze widziałem? A niebo dlaczego jest takie ciemne, he? Plac w ogóle nie jest skąpany słońcem. To z pewnością nie są relaksujące wakacje, które sobie wyobrażałam. Chcę do domu, natychmiast! Och, będzie jeszcze dobrze. Ale warto wspomnieć, że Peach dopasowała swoją fryzurę do tutejszych klimatów i rzeczywiście ma kucek, to fajnie wygląda. Nawet jeżeli narzeka od razu, Mario ma tutaj coś do roboty, a ona chcę do domu, Mario, pośpiesz się. Jeszcze będzie dobrze, jeszcze wszystko zrobimy. Tutaj znowu coś takiego jest, tylko tym razem ten szlam, to błoto wygląda nieco... No nieco bardziej gównianie, bądźmy szczerzy. Jak robię tutaj coś takiego, no to trochę obrzydliwie by było, więc umówmy się na to, że to może nie jest gówno, nie błoto, tylko no czekolada, okej? To wygląda jak taka specjalna Nutella, <laughs> która jest połączeniem białej i ciemnej czekolady. Chyba możemy się z tym pogodzić, co nie? To raczej nikomu nie powinno przeszkadzać. Jak ja niebezpiecznie tu stoję. No, ja nie mogę. To trzeba trochę teraz tego <laughs> się pozbyć. Wow, Mario ma całego nochala w tej czekoladzie. No gdybyśmy mówili, że to coś innego, to z pewnością byłoby jeszcze bardziej obrzydliwie. Otwieraj paszczę! No. Trochę ciężko to kontrolować. No, w końcu. Jeszcze raz, jeszcze raz, no chodź. Chodź, otwieraj paszczę. I po tobie. To ten posąg, który widzieliśmy w pierwszej cutscenie.
Princess, look! On the statue's head!
Mario?
Nie, to na pewno nie Mario. To prawdziwy sprawca. Czas go dorwać i oczyścić nas z zarzutów. Chwila, co ty... No nie, znowu! Dlaczego każdy zawsze chce porywać Peach?
Mario.
Toadsworth, dlaczego nie uważałeś? Mogłeś coś zrobić. Zawsze wszystko na mojej głowie. <laughs> Tym razem było na twojej. Księżniczka została porwana przez tego... Mistrza Mario? Nie, to przez kogo? Kogokolwiek! Aaaa! Ten gość wyglądał jak Mario. I teraz taki mały problem. Musimy go zlać wodą, żeby się zatrzymał. On zatrzymuje się co jakiś czas, to wtedy można go ładnie wodą zlać, ale normalnie powinno się to zrobić nieco inaczej. Za jakiś czas właśnie dostaniemy radę od FLUDD. Shit. Nie da rady, muszę tak to zrobić. Dostaniemy radę od FLUDD, żebyśmy podczas biegania pluli wodą. Jednakże to jest niemożliwe na moim aktualnym kontrolerze, bo no, robi się to w ten sposób, że można też pluć wodą podczas biegania, że przyciskasz tylko leciutko trigger. Na tym kontrolerze nowszym GameCube'a, który ja mam z edycji Smash Bros., to niestety nie jest możliwe, bo to jest normalny przycisk, ten trigger. Nie można go lżej przycisnąć, nie można go silniej przycisnąć, jest tylko jeden sposób przyciskania. Więc to będzie teraz bardzo upierdliwe. I nie wiem, czy cokolwiek to daje, czy muszę go zlać w jednej chwili dużo, czy to, że teraz cały czas go leję wodą, coś daje. Kompletnie nie mam pojęcia. Więc to może trochę potrwać, moi drodzy. Jesteś mój! No! I po tobie. Au, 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 to nieuczciwe, kompletnie nieuczciwe! Nie powinieneś móc używać takich narzędzi! Aaaa! No znikaj! Wszystko w porządku, Peachy? Mario, jestem pewna, że widziałam tą osobę z samolotu. Jestem pewna, że to on jest odpowiedzialny za to wszystko. Za nim! Okej, no on nam nie ucieknie. No jak miło, że czekasz na nas, mój drogi. Tym razem nie musimy go łapać, po prostu za nim biegać. No.
Namalował jakiś graffiti. I tak oto będziemy mieli dostęp do różnych poziomów. To są tak jakby graffiti teleportacyjne, dzięki którym możemy dostać się do różnych światów. Ale to zrobimy w następnym odcinku, ludzie. Jeżeli wam się podobało, zajrzyjcie do aktualnych, przyszłych oraz przeszłych odcinków. Wtedy macie zawsze coś do roboty. Mam nadzieję, że zobaczymy się również za następnym razem. Cześć!